Cześć, witam Was ze strzelnicy myśliwskiej w Wolicy pod Kaliszem. Słuchajcie, odcinek bonusowy, taki nieplanowany, także mega improwizacja. Słuchajcie, porównanie CZ 75 w wersji pneumatycznej i wersji bojowej. Słuchajcie, tutaj mam obydwie CZ razem. To jest w wersji bojowej, to jest w wersji pneumatycznej. Słuchajcie, porównanie. Wagowo praktycznie prawie niczym się nie różnią. Czuć lekką, że broń bojowa jest ciut cięższa. Natomiast jeśli chodzi o samo wykonanie broni, no to powiem Wam, widać, że jest to licencjonowana replika. Korpus wykonany z tworzywa sztucznego, zamek metalowy, tak samo lufa też w wersji pneumatycznej jest metalowa. Słuchajcie, tutaj akurat możecie zauważyć różnicę w wielkości pistoletu, dlatego że to jest P-07, to jest P-09. P-07 uważam, że nie różniłaby się wtedy niczym. Dlatego naprawdę tutaj producent, który wykonuje tą broń pneumatyczną, postarał się i śmiało podpisuje się pod tym, że jest to licencjonowana replika broni bojowej. Także zapraszam Was na www.sportsbox.pl do zapoznania się z ofertą tej wiatrówki, czy w wersji z systemem blowback, czy bez blowbacka. I dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Naprawdę taki bonus niespodziewany, ale mogliśmy sobie porównać właśnie wersję bojową z wersją pneumatyczną. Jeszcze raz dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam na mój kanał na YouTube. Jeśli już tu jesteście, to proszę o zasubskrybowanie tego kanału, o danie dzwoneczka, wtedy nie ominie Was nic nowego. Jeśli widzicie mnie na Facebooku, to o polubienie tego filmiku i udostępnienie go dalej. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Was na www.sportsbox.pl czy do kontaktu ze mną, do zapoznania się z oferty broni pneumatycznej. Do zobaczenia. Siema, cześć.